Czym się różni geografia w programie polskim od geografii w programie dwujęzycznym? Podstawową różnicą jest taka, że geografia w programie polskim porusza bardziej pamięciowe zagadnienia, wiedza, terminologia oraz jest o wiele więcej geografii fizycznej. Geografia w języku dwujęzycznym z kolei pozwala uczniom na powtarzanie materiału w języku angielskim, dodatkowe zasoby słownictwa w języku angielskim oraz różnica programowa jest taka, że poruszane są kwestie mocno społeczno-ekonomiczne. Dzięki temu jesteśmy na bieżąco jako uczniowie z bieżących wydarzeń na świecie geopolitycznych. Jeśli chodzi o program, to wydaje mi się, że program realizowany w języku polskim jest lekko trudniejszy, jeśli chodzi o sam materiał. Program w języku dwujęzycznym również wymaga sporej wiedzy, jeśli chodzi szczególnie o tą terminologię w języku angielskim, lecz uważam, że jest ona do opanowania bez większych problemów.
Jako taką główną korzyść mogę powiedzieć, że jest to na pewno pisanie matury dwujęzycznej z geografii, jak i z matematyki. Jest to dodatkowy arkusz, który piszemy oddzielnie względem polskiej matury rozszerzonej, który daje niesamowite możliwości, jeśli chodzi o dostanie się na studia.